No dobra, pora na ostatnią czwartą część smutnej historii. Mówię o synie, który już dorósł i znalazł swoją miłość życia. Zgadnijcie, co się wydarzyć mogło. Albo wam to powiem i zarapuję.
Basicsbeats.com.
Przygotujcie się na najsmutniejszą historię. Siema człowieku, jak myślisz, jakie to jest uczucie, gdy twój syn przychodzi na cmentarz zapalić znicza, postawić kwiatka? On musi patrzeć na ojca, który zginął w katastrofie smoleńskiej 220. Jego matka zginęła w wypadku samochodowym, bo jakiś pijak nie potrafił jechać i pierdolnął ją przy dużej prędkości. I tak obojga rodziców odeszła z tego świata. Myślisz, że jakie to jest uczucie? Chłopak ma 26 i ma skrzywioną psychikę, ale znalazł sobie miłość swojego życia. I teraz zapamiętaj, co on zrobi. On teraz cały czas płacze i cierpi, bo nie ma rodziców. Musiał się 4 lata wychowywać bez matki. Jakie to może być uczucie? Pomyśl, jakbyś to był ty w jego skórze, jakbyś poszedł i zobaczył na cmentarzu swoich rodziców, którzy zginęli w taki sam sposób, bez 4 lata wychowywania się bez rodziców. Jakie to jest uczucie, ej człowieku, se zapamiętaj. I teraz przyszedł czas na to, co chłopak zrobić mógł, aby być razem z rodzicami. I zapamiętaj teraz, człowieku, co on zrobić mógłby być razem z rodzicami. Teraz sobie pomyśl, jak może zachowywać się człowiek ze złamaną psychiką, który musiał wychowywać się 4 lata bez rodziców. Teraz on wziął nóż i miał pomysły samobójcze. On cały czas płakał i ryczał na cmentarzu i przeklinał: kurwa mać, mamo, tato, dlaczego kurwa mi to zrobiliście? Czemu mnie kurwa zostawiliście? Jak ja mogłem teraz żyć przez te 4 lata bez was? Myślicie, że to nie jest łatwe życie? Trzeba zarabiać na ten chleb. I teraz przyszła właśnie ta pora, teraz na mnie pora, żeby do was kurwa dołączyć. Teraz biorę kurwa w ręce nóż i się tnę i się zabijam, bo kurwa już wytrzymać nie mogę. Chcę was pocałować, chcę was przytulić, chcę wam powiedzieć, kocham was. Zostawiliście mnie na tym świecie, to właśnie teraz przyszła ta pora, bym wrócił do was i żebyśmy wszyscy razem byli w piekle lub w niebie. I teraz co się wydarzyło? On właśnie się zabił.
Basicsbeats.com.
No i co z tego? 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 No i co z tego?
Mimo że on się zabił, trafił w końcu do nieba, zobaczył jasne światło, piękne bramy ozdobione, lśniące jak cholera, jak piękne diamenty. Zobaczył swoich rodziców, poszedł, przytulił się do nich, pocałował, powiedział: mamo, tato, kocham cię z całego serca. I razem oni wędrowali w blasku księżyca, parasolka leży, a jego dusza błąka się dziś po naszym świecie. I tak się kończy ta smutna historia. I nigdy nie róbcie tego samego co oni, tylko kochajcie swoich rodziców, nigdy ich kurwa nie zostawiajcie, zawsze z nimi bądźcie na amen, na dobre i na złe. Nieważne co się wydarzy w rodzinie, to jest wasza rodzina, nigdy ich kurwa nie zostawiajcie, chyba że chcecie skończyć tak samo jak on.
Basicsbeats.com.